Kukirin G2 Master. Szybka prezentacja, jedna z najlepszych hulajnóg elektrycznych, jakie testowałem na moim kanale YouTube. Do dziś pozostaje jedną z moich ulubionych i wyjaśnię Wam dlaczego w tym filmie. To jest elektryczna hulajnoga dwusilnikowa. Jeden silnik z przodu, drugi z tyłu. Każdy silnik rozwija moc 1000 W, co daje łączną moc 2000 W. Mamy maksymalną prędkość odblokowaną nieco ponad 50 km na godzinę przy masie 80 kg. Teoretyczny zasięg wynosi 70 km, 3 tryby jazdy, a co najlepsze, można ograniczyć prędkość hulajnogi elektrycznej do 25 km na godzinę. To jest po prostu świetne. Maksymalne obciążenie to 120 kg, ale ważyłem więcej i działało świetnie. Hulajnoga jest niezwykle piękna, dobrze wykonana, solidna. Mamy baterię 52 V, 20 Ah. Mamy bardzo ładne oświetlenie boczne, reflektor z przodu, światło stopu, z tyłu, norma IP54, która teoretycznie jest wodoodporna, ale szczerze mówiąc jest bardzo dobrze wykonana, bardzo dobrze złożona, więc nieźle z wodoodpornością. Mamy podnóżek z ładnym nachyleniem. Hulajnoga jest naprawdę wygodna, ale pozostaje mała, zwrotna i lekka. I to jest najważniejszy punkt tego filmu. Bo jeśli chcecie mocną dwusilnikową hulajnogę, aby cieszyć się dobrą prędkością maksymalną w mieście, w lesie i naprawdę mieć doskonałe wrażenia. Główny problem to ciężka hulajnoga elektryczna. Tu mamy wyjątek, waży tylko 33 kg. Łatwo ją przenieść na każde piętro. Szczerze sprawdza się wszędzie, a pod względem kompaktowości jesteśmy świetni. To z tych powodów to jedna z moich ulubionych hulajnóg. Można regulować kierownicę. Mamy mechaniczne hamulce tarczowe, ale hamują bardzo dobrze. I to jest hulajnoga, która jest niezwykle przyjemna do prowadzenia. Pod względem mocy mogę Wam powiedzieć, że ona daje czadu. Będziecie mieli ogromną frajdę z jazdy tą Kukirin G2 Master. Nawet jeśli wadą będzie jej prędkość, osobiście osiągnąłem ponad 50 km na godzinę przy wadze 80 kg. 50 na godzinę to ładna prędkość, ale nie są to największe prędkości, jakie można osiągnąć na hulajnogach elektrycznych. Natomiast myślę, że na co dzień to jedna z najlepszych hulajnóg elektrycznych, zwłaszcza z dwoma silnikami. 52 V, cena jest bardzo przystępna jak na osiągi i jakość wykonania. To jest hulajnoga, którą mogę polecić. Jeśli jesteście nią zainteresowani, umieszczę link w opisie tego filmu, na pewno nie będziecie żałować. Masz większy budżet? Polecam Kukirin G3 Pro. Zrobiłem o tym osobny filmik, więc jeśli Cię to interesuje, koniecznie obejrzyj ten filmik, polub i subskrybuj, jeśli Ci się spodobało.